Dzień dobry. Słuchacie kolejnego podcastu kryminalnego na kanale Czarna Wdowa, a w tym podcaście opowiem Wam historię całkiem niezwykłą i absurdalną. Jest to sprawa TALHOTBLOND. Jeśli wcześniej nie słyszeliście o niej, to zapraszam do zapięcia pasów i zaczynamy. Wyjątkowość tej sprawy polega na tym, że wszyscy wydawali się wprowadzać w błąd wszystkich innych. Tak będzie później mówić o tej sprawie zastępca prokuratora okręgowego i ta historia udowadnia, że nie wiemy, kto jest po drugiej stronie. Przenosimy się do dwa tysiące piątego roku do Stanów Zjednoczonych, a konkretnie do Clarence, które leży w Nowym Jorku. W tym niewielkim, kilkunastotysięcznym mieście mieszkał mężczyzna o imieniu i nazwisku Thomas Montgomery. Urodził się pod koniec lat pięćdziesiątych, w dwa tysiące piątym roku miał czterdzieści sześć lat, jego żoną była kobieta o imieniu Cindy. Thomas miał dwie nastoletnie córki, udało mi się wyczytać, że jedna miała dwanaście lat, a druga czternaście. Mężczyzna pracował na pełen etat jako mechanik, uczył też w szkółce niedzielnej, a w wolnych chwilach był trenerem drużyny pływackiej, do której należały jego córki. Zazwyczaj rozpoczynam podcasty od dzieciństwa postaci, przeprowadzam Was przez różne czynniki psychologiczne, ale nie tym razem, bo niewiele wiadomo o życiu Thomasa. Jego historia, czyli historia w tym podcaście, rozpoczyna się całkiem zwyczajnie. Mężczyzna miał czterdzieści sześć lat, miał kryzys wieku średniego, był znudzony życiem w małym miasteczku, wychowywaniem dwóch córek i byciem z żoną, z którą był już od ponad dwudziestu lat. W dwa tysiące piątym roku większość czasu wolnego spędzał surfując po internecie czy pisząc z ludźmi online. Thomas będzie później zwierzać się swoim przyjaciołom, tutaj cytuję, uznałem, że łatwiej jest mi rozmawiać z ludźmi online niż z własną żoną. W maju dwa tysiące piątego roku Thomas znalazł się na czacie dla nastolatków. Był to czat podpięty pod popularną wtedy grę dla nastolatków i starszych dzieci, która nazywała się Pogo, chociaż niektóre źródła wskazują na to, że był to poker. I kiedy mężczyzna surfował po internecie, napisała do niego pewna osoba, która ukrywała się pod nazwą TALHOTBLOND, czyli wysoka, gorąca blondynka. I ta dziewczyna napisała do Thomasa, czy wie, że jest to sekcja dla dzieci. Na tym czacie każdy miał zdjęcie profilowe i przez to, że Thomas ustawił swoje zdjęcie profilowe, czyli zdjęcie dorosłego, czterdziestokilkuletniego mężczyzny, to zwrócono mu na to uwagę. Thomas przestraszył się, że ta osoba sugeruje, że chce wchodzić w jakieś kontakty z nieletnimi, dlatego powiedział, że jest to konto jego ojca, a on tak naprawdę ma osiemnaście lat. Osoba ukrywająca się pod nickiem TALHOTBLOND zaintrygowała mężczyznę, więc założył on drugie konto. Tym razem ustawił inne zdjęcie profilowe, nadał sobie inny nick i zaczął rozmawiać z tą osobą.
TALHOTBLOND była tak naprawdę osiemnastoletnią, wysoką blondynką mieszkającą w zachodniej Virginii. Dziewczyna miała na imię Jessi, a kiedy zapytała swojego rozmówcy, jak się nazywa, Thomas odpowiedział, że nazywa się Tommy. Ich znajomość zaczęła się rozwijać, Jessi i Tommy pisali prawie codziennie na czacie i Thomas niemal od razu zaczął ujawniać szczegóły na temat swojego życia, z tym, że były one po części wymyślone. Zgodnie z tym, co powiedział, był osiemnastoletnim Tommym mieszkającym w Nowym Jorku, a jego nick, czyli Marine Sniper, był powiązany z jego karierą, ponieważ był on żołnierzem piechoty morskiej. Thomas Montgomery był żołnierzem. Prawie trzydzieści lat temu zostało wtedy wykonane zdjęcie, które stało się później zdjęciem profilowym. Niektóre szczegóły były zgodne z prawdą. Przykładowo Tommy mieszkał w Nowym Jorku, z tym, że trzydzieści lat temu, a niektóre szczegóły były wymyślone. Można powiedzieć, że Tommy był alter ego, czy też idealną wersją Thomasa. Miał sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, rude włosy, był bardzo umięśniony, ekstrawertyczny i potrafił rozmawiać z ludźmi. Jessi była zaintrygowana tym, że Thomas był w przeszłości żołnierzem, więc zaczęła o to wypytywać i wtedy Tommy powiedział, że wtajemniczono go w różne projekty, był na różnych tajnych misjach, a nawet walczył w jakiejś bitwie. Tak naprawdę Thomas był w wojsku przez sześć lat, był nawet strzelcem wyborowym, ale nigdy nie był członkiem piechoty morskiej, ani tym bardziej nie uczestniczył w tajnych misjach. Tommy dowiadywał się coraz więcej na temat Jessi. Dziewczyna była w ostatniej klasie liceum, grała w softballa i planowała iść w najbliższym czasie na studia. Po kilku tygodniach TALHOTBLOND zaczęła wysyłać Tomiemu sugestywne zdjęcia. Jak mówił Thomas wiele lat później, były to najczęściej zdjęcia w bikini, półnagie selfie czy zdjęcia różnych części ciała. I tym oto sposobem niewinny flirt zamienił się w cyberseks i w cyberzwiązek. Ich relacja stawała się coraz bardziej intensywna, Thomas coraz więcej czasu spędzał w sieci. Relacja z Jessi była dla Thomasa jak relacja z żywym człowiekiem, a z czasem zaczęła być dla niego bardziej realna niż związki, jakie tworzył w prawdziwym życiu. Nie zdawał sobie sprawy z tego, że jest to wykreowany, wyselekcjonowany obraz, który może kreować w swojej głowie tak samo jak osoba, która znajduje się po drugiej stronie. Po kilku miesiącach Tommy, czy też Thomas, podał swój prawdziwy adres Jessi, a ta zaczęła wysyłać do niego różnego rodzaju prezenty i listy. W specjalnie ozdobionych paczkach znajdowały się listy miłosne z odważnymi wyznaniami oraz koronkowa bielizna. Pod koniec dwa tysiące piątego roku Jessi wysłała Thomasowi prezent. Był to wisiorek, który dzielił się na dwie części. Było to serce podzielone na pół z napisem Jessi i Tommy na zawsze.
To była relacja przede wszystkim seksualna, ale nie tylko, bo Tommy zaczął wyznawać Jessie miłość, a nawet rozmawiał z nią o małżeństwie. Thomas udawał, że Tommy wyjeżdża na kilka dni na jakąś misję, podczas gdy tak naprawdę spędzał czas z rodziną, a kiedy wracał, to Jessie wysyłała mu zdjęcia z całego tygodnia. Miał album wypełniony zdjęciami z zajęć z koszykówki, z softballu, a później z uroczystości ukończenia szkoły oraz z balu maturalnego. Ta relacja, związek, trudno to nazwać po imieniu, stał się z czasem obsesją dla Thomasa. Było to dla niego ważniejsze niż praca, rodzina, cokolwiek innego. Za każdym razem, kiedy słyszał, że przychodzi wiadomość od Jessie, od razu biegł do komputera. I jak sam mówił, to, co działo się w internecie, było dla niego bardziej realne niż prawdziwe życie. Po kilku miesiącach para wymieniła się numerami telefonu, Jessie zaczęła dzwonić do Tomiego, ale nie zauważyła, że coś jest nie tak i przez cały ten czas myślała, że rozmawia z osiemnastoletnim Tommym. W domu Thomasa Montgomery'ego zaczęło się pojawiać coraz więcej ręcznie pisanych listów miłosnych. Jessie do swojego chłopaka pisała tak: Kocham cię od zawsze i na zawsze, Tommy. Nigdy się tak nie czułam i jesteś dla mnie wyjątkowy. W grudniu dwa tysiące piątego roku Thomas postanowił zrobić krok naprzód i podarował wyjątkowy prezent Jessie, bo oświadczył się jej. Jessie była przeszczęśliwa. Nie miała wątpliwości co do tego, że ten mężczyzna, którego nigdy nie widziała, jest mężczyzną, z którym chce spędzić życie. Napisała Tomiemu tak: Wyjdę za ciebie, Tommy. Nie minie dużo czasu, a zostanę Jessicą Blair Montgomery. To już było coś poważnego. Nie była to niewinna, naiwna znajomość w internecie. Thomas zdał sobie sprawę z tego, że naprawdę oświadczył się Jessie i zarówno on, jak i ona traktują tę relację coraz poważniej. A istniało bardzo dużo powodów, dla których nie mógł z nią być. Miał przecież żonę i dwójkę dzieci, miał czterdzieści sześć lat i jego życie wyglądało zupełnie inaczej niż opowiadał swojej dziewczynie. Dlatego zdecydował, że wyjście jest tylko jedno. Trzeba uśmiercić Tomiego. Pomyślał, że skoro Tommy jest żołnierzem piechoty morskiej, to najprostszym sposobem na sfingowanie jego śmierci będzie udawanie, że poległ podczas misji w Iraku. Miał udawać, że zginął podczas patrolu i ktoś z jego współpracowników miał napisać wiadomość do Jessie. Jednak po kilku tygodniach mężczyzna stwierdził, że nie potrafi tego zrobić, ponieważ ta relacja była dla niego tak ważna, że nie potrafił z niej zrezygnować. Mężczyzna czuł się brudny i tutaj cytat: Gdybym był mądry, po prostu bym to skończył. Ale to było jak narkotyk, którego potrzebowałem każdego dnia. Mężczyzna, krótko mówiąc, zaczął tracić kontakt z rzeczywistością. drugiego stycznia dwa tysiące szóstego roku Tom zostawił sobie taką odręcznie napisaną notatkę, która brzmiała tak. drugiego stycznia Tom Montgomery przestaje istnieć i zostaje zastąpiony przez osiemnastoletniego żołnierza piechoty morskiej. Przeprowadza się do Virginii Zachodniej, by być z miłością jego życia. Ta notatka jest trochę dłuższa, bo Thomas opisał też, jak wygląda ta postać, czyli ma rude włosy, sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, dziewięciocalowego penisa, to około dwadzieścia dwa centymetry i napisał też, że jego postać przypomina Harrisona Forda i ma dwa i pół miliona na koncie. Romans stale się rozwijał, Thomas spędzał coraz więcej czasu przy komputerze i jego żona spostrzegła, że coś jest nie tak. Cindy podejrzewała, że jej mąż może mieć romans, ale dowiedziała się o tym dopiero w marcu dwa tysiące szóstego roku. To wtedy któraś z córek Thomasa poprosiła swojego ojca o to, aby pożyczył jej komputer i kiedy z niego korzystała, pojawiła się wiadomość od Jessie. Nie była ona neutralna w stylu hej, co u ciebie? Tylko raczej kocham cię albo dobranoc kochanie, rozumiecie, o co chodzi. Córka jeszcze tego samego dnia przekazała swojej matce, co zobaczyła. Cindy przeszukała komputer swojego męża i znalazła setki zdjęć, wiadomości, ale to nie wszystko, bo znalazła koronkową bieliznę oraz dziesiątki listów. Kobiecie udało się znaleźć adres Jessie, prawdopodobnie na podstawie paczki, którą Jessie wysłała. Widniał tam adres z zachodniej Virginii. Cindy wysłała do Jessie list, załączyła zdjęcie, na którym było widać ją, jej męża oraz dwie córki i napisała: widzisz tego mężczyznę? Ma czterdzieści sześć lat i to jest właśnie Tommy. Jessie zdała sobie sprawę, że ma do czynienia z catfishem. Żądała wyjaśnień, chociaż domyślała się, o co chodzi. Miała do czynienia z mężczyzną, który udawał znacznie młodszego. Tego samego dnia, kiedy Jessie otrzymała list, postanowiła zerwać z Thomasem, napisała, że go nienawidzi i powinien iść do więzienia za to, co zrobił. Dziewczyna wiedziała, gdzie Thomas pracuje, więc szybko wyszukała jego współpracowników. W ten sposób poznała mężczyznę, który nazywał się Brian Barrett. Ich znajomość zaczęła się od maili, ale Jessie udało się szybko przekonać Briana, aby ten założył konto na tym samym czacie, na którym wcześniej pisała z Tomem. Dwudziestodwuletni Brian, nie będący catfishem, pracował na pół etatu w tej samej firmie co Thomas. Na czacie miał on nick Beefcake. Na czacie miał on login Beefcake, czyli tłumacząc to na polski, ciacho czy też mięśniak. O Brianie wiadomo tyle, że chodził on do koledżu w tamtym czasie, chciał zostać nauczycielem i był znakomitym sportowcem już od szkoły średniej. Trenował baseball w małej lidze i pomagał swojemu ojcu uczyć dzieciaki grać w piłkę nożną. Przyjaciele i rodzina opisywali Briana jako introwertyka, cichego, skromnego dżentelmena.
Relacja Jessie i Briana była początkowo niezręczna, bo Brian pocieszał dziewczynę po tym, jak jego mentor ją oszukał. Może nie wpływało to na życie Jessie, ale Brian i Thomas często widywali się w pracy, właściwie codziennie. Także możecie sobie wyobrazić atmosferę w pracy. Ale wracając do historii, to po kilku tygodniach ta niewinna znajomość przekształciła się w romans. Nawet jeśli Jessie zaplanowała to wcześniej, aby zemścić się na Thomasie, to Brian o tym nie wiedział albo nie chciał o tym wiedzieć. Thomas próbował odzyskać Jessie, więc wyglądało to tak, że obaj mężczyźni walczyli o jej względy. Jessie wysyłała paczki, listy miłosne i bieliznę Thomasowi i Brianowi. A kiedy Thomas pisał dziewczynie otwarcie, że chce z nią być, nadal ją kocha, to Jessie odpisywała mu najczęściej, że jest teraz z Brianem i to on zdobył jej serce. Kiedy Thomas się o tym dowiedział, stwierdził, że jego współpracownik jest jego śmiertelnym wrogiem. A Jessie zrobiła, tutaj cytuję, coś, czego najbardziej się obawiał, złamała mu serce. I tutaj kolejny cytat, Brian zapłaci krwią. Więc wyglądało to tak, że czterdziestosześcioletni Thomas ujawnił swoją prawdziwą tożsamość i nadal walczył o względy Jessie. Cindy, czyli jego żona, myślała, że ten romans skończył się kilka miesięcy wcześniej, a Thomas nadal chodził do pracy, myślał o Jessie, widział Briana, stawał się coraz bardziej wściekły, bo wiedział, że jego współpracownik odebrał mu jego partnerkę. Jego złość rosła, a Jessie stale podsycała te emocje. Celowo prosiła Briana, aby ten pisał wyznania miłosne na forach publicznych, bo dzięki temu Thomas mógł przeczytać ich wiadomości. Na czacie Pogo, czyli na tym czacie, na którym Jessie poznała Thomasa, dziewczyna i jej nowy partner oznajmili wszystkim, że użytkownik o nazwie Marine Sniper ma czterdzieści siedem lat i podrywa dzieci. Atmosfera w pracy i w domu Thomasa stawała się coraz bardziej napięta, bo Jessie często pisała do Thomasa, że chce do niego wrócić i nadal go kocha. Więc wyglądało to tak, że Jessie oczerniała Thomasa w internecie, a później pisała do niego, że jednak go kocha. Tutaj przykład wiadomości TALHOTBLOND i Marine Sniper. Jessie pisała tak: tęsknię za tobą, Tommy, i chcę z tobą być. Ty też za mną tęsknisz? Na co Thomas odpowiadał: nawet nie wiesz jak bardzo. Serce mnie boli, kiedy nazywasz mnie Tommy. Chciałbym być dla ciebie tym dziewiętnastoletnim żołnierzem. A potem ich wiadomości brzmiały mniej więcej tak. Żałuję, że nie jesteś nago. Co byś wtedy ze mną zrobił? Wszystko. Finalnie Jessie poddała się uczuciu i zaczęła znów romansować z Tommym. W tym czasie obsesja Thomasa Montgomery'ego zaczęła rosnąć. Z jego perspektywy wyglądało to tak, że miał czterdzieści siedem lat, a zainteresowała się nim atrakcyjna, młoda, bo dziewiętnastoletnia dziewczyna.
Ponownie zaczął myśleć o zakończeniu tej relacji, ale tak jak wcześniej, nie doszło do tego. Cindy, czyli żona Thomasa, zaczęła podejrzewać, że mężczyzna nadal utrzymuje kontakt z Jessie, jednak nie podjęła żadnego działania poza tym, że poprosiła go, aby spędzał z rodziną więcej czasu, na co Thomas nie mógł się zdobyć, ponieważ już w tamtym czasie był uzależniony od życia online. Można powiedzieć, że historia zatoczyła koło, ponieważ Jessie wyznała Thomasowi, że zaczęła znów spotykać się z Barrettem i powiedziała, że ich związek, czyli związek Jessie i Thomasa, musi się skończyć. Współpracownicy Briana i Thomasa zaczęli dostrzegać napięcie między mężczyznami i prokurator okręgowy będzie później tę sprawę komentował tak. Obsesja zmieniła się w zazdrość, a potem zazdrość zmieniła się w zdradę i zemstę. Zaczynasz mieć wrażenie, że ta osoba wpada w otchłań i to jest naprawdę przerażające. Doszło do eskalacji w dniu, kiedy Brian oznajmił Jessie, że zamierza przyjechać do Virginii Zachodniej i zamierza w końcu się z nią zobaczyć. Jessie odpisała, że to nie jest dobry moment, powinni się umówić, przemyśleć sprawę i może spotkać się za miesiąc czy dwa. Tego samego dnia Thomas podsłuchał rozmowę Briana oraz innych współpracowników. Brian powiedział swoim kolegom z pracy, że zamierza pojechać do Virginii Zachodniej i tam zjeść wisienkę na torcie. Dla Thomasa był to impuls i jednocześnie upokorzenie. Mężczyzna pomyślał, że on nigdy nie miał okazji spotkać się z Jessie, a Brian, który znał dziewczynę od kilku tygodni, zamierzał ją odwiedzić. Psycholog, który wypowiada się w filmie na temat tej sprawy, uważa, że był to punkt zapalny. Wynikało to z tego, że i dla Briana, i dla Thomasa Jessie była pewnego rodzaju fantazją. Kimś, kogo nigdy nie widzieli na żywo, więc to, że Brian miał spotkać się z Jessie, było dla Thomasa oznaką zniszczenia tej fantazji, bo Jessie nagle miała stać się człowiekiem z krwi i kości. Tego dnia Thomas skończył pracę, pojechał do domu, nie rozmawiał z żoną, bo był zły, a jeszcze tego samego dnia, piętnastego września dwa tysiące szóstego roku, pojechał wieczorem pod miejsce pracy, bo wiedział dokładnie, o której Brian kończy zmianę. Brian wyszedł z budynku około godziny dwudziestej drugiej, skierował się w stronę parkingu, gdzie był zaparkowany jego samochód, a kiedy do niego wsiadł, Thomas zaatakował. Strzelił do mężczyzny trzy razy, po czym odjechał. Ciało Briana zostało znalezione dwa dni później, czyli siedemnastego września, kiedy jeden ze współpracowników i jednocześnie kolegów Briana zauważył jego samochód na parkingu i zmartwił się, ponieważ Brian nie przyszedł do pracy. Policja ustaliła, że mężczyzna został postrzelony trzy razy z bliskiej odległości, dwa razy w szyję i raz w lewe ramię.
Podczas konferencji prasowej jeden ze śledczych powiedział tak. Mamy kogoś, kto słyszał strzały i mamy też świadków, którzy widzieli kogoś w okolicy. Możemy powiązać to z czasem, kiedy pan Barrett był w pracy, czyli piętnastego września. Brian miał dwadzieścia dwa lata, żył sam, nie miał wrogów, poza jedną osobą, czyli Thomasem, jego współpracownikiem. To koledzy z pracy przekazali śledczym, co działo się w ostatnich tygodniach w miejscu pracy. Każdy wiedział coś i każdy przekazał jakąś informację policji, dzięki czemu śledczym udało się odtworzyć historię tajemniczego miłosnego trójkąta, który tworzyli Brian, Thomas Montgomery oraz tajemnicza kobieta z Virginii Zachodniej. Śledczym udało się przeszukać komputery Briana oraz Thomasa i znaleziono setki wiadomości oraz dziesiątki zdjęć. Policja była w posiadaniu dowodów, które świadczyły o tym, że Thomas groził nie tylko Brianowi, ale też swojej partnerce, czyli Jessie. Policja nie mogła namierzyć Thomasa, który tak jakby zniknął bez śladu, więc w obawie o bezpieczeństwo i życie Jessie wysłano oddziały do Virginii Zachodniej, gdzie śledczy mieli sprawdzić, czy z Jessie wszystko w porządku. Śledczy przybyli do domu dziewczyny w Oak Hill w zachodniej Virginii o trzeciej w nocy i kiedy zapukali do jej drzwi, to otworzyła jej matka, czyli Mary Shield. Policja zaczęła wypytywać, czy z jej córką wszystko w porządku, czy śpi, czy jest w domu, czy na pewno żyje. A Mary zamiast udzielić odpowiedzi rozpłakała się i powiedziała prawdę. To ona była Jessie. To znaczy istniała córka Mary, czyli Jessie, osiemnastoletnia, ale ta Jessie, która pisała z Tommym oraz Brianem w internecie, to była Mary. Ta czterdziestopięcioletnia kobieta, zajmująca się domem, pisała do różnych mężczyzn, nie tylko do Thomasa i Briana, dlatego że zgodnie z jej słowami była znudzona. Dla Mary cyberromans oraz późniejsza zemsta na Thomasie była formą rozrywki. Wszystkie zdjęcia, które kobieta wysyłała obu mężczyznom, czyli zdjęcia w bieliźnie, w strojach kąpielowych z ukończenia szkoły średniej, z wakacji, to były zdjęcia jej córki, robione najczęściej ukradkiem. Tymczasem prawdziwa Jessie nawet nie podejrzewała, że jej matka może ukraść jej tożsamość, aby podrywać obcych mężczyzn w internecie. Nawet kiedy Mary nagrała córkę ukradkiem, kiedy skierowała kamerę pod jej spódnicę i wysłała ten filmik obcym mężczyznom, pytając, jak im się podoba to, co widzą, Jessie nie miała o niczym pojęcia. Mary nigdy nie przeprosiła swojej córki za to, co zrobiła. Nie widziała w tym problemu, a nawet myślała, że wyświadcza Thomasowi przysługę, dlatego że, jak mówiła śledczym, dzięki temu, że pisała z Thomasem, nie pisał on do innych nastolatek. Kiedy wreszcie odsłoniono maski tych wszystkich ludzi, okazało się, że Thomas nie był tym, za kogo się podawał w internecie.
Jessi nie była tym, za kogo się podawała w internecie. Obydwoje byli starszymi, dobra, nie starszymi, ludźmi po czterdziestce, którzy udawali nastolatków. Najbardziej szczerą osobą w tym trójkącie był Brian. Dwudziestodwuletni Brian, który zmarł, nie wiedząc, kim jest Jessi. Kilka dni po tym, jak śledczy przyjechali do Virginii Zachodniej, do Jessi Schiller czy też do Mary Schiller, Thomas został aresztowany, postawiono mu zarzuty, mężczyzna przyznał się do winy, a następnie został skazany na dwadzieścia lat więzienia. Pomimo tego, że kamery nie zarejestrowały tego czynu, ponieważ na parkingu nie było żadnych kamer, to udało się skazać Thomasa, ponieważ było kilka kluczowych dowodów. W tym D N A na pestce brzoskwini, która znajdowała się na siedzeniu pasażera w samochodzie Briana tuż obok jego ciała. Znaleziono też narzędzie zbrodni, czyli karabin. Taki sam karabin miał Thomas Montgomery. Wina Thomasa była niezaprzeczalna. Ale co z Mary Schiller? Czy miała ona jakiś związek ze zbrodnią? Zdaniem prokuratury tak, jednak prokuratorzy nie mogli znaleźć nic, dzięki czemu mogliby oskarżyć Mary. Nie istniało i nadal nie istnieje żadne prawo, które można by było zastosować w przypadku takiej sprawy. Kilka miesięcy po ogłoszeniu wyroku Thomas postanowił odwołać się od decyzji sądu i sprawa została skierowana do sądu apelacyjnego. Tym razem mężczyzna twierdził, że nie miał nic wspólnego z zabójstwem Briana i nie było go na miejscu zdarzenia. Po kilku miesiącach sąd ustalił, że Thomas Montgomery jest winny i nie zmieniono kary. Tymczasem prokuratura nadal działała, aby znaleźć coś, dzięki czemu można by było oskarżyć Mary. Jej prawnik mówił tak: nie robiła absolutnie nic złego. Oczywiście nie zdawała sobie sprawy z tego, co się stanie, ani że stworzy się trójkąt miłosny. Pan Barrett, czyli Brian, był pod każdym względem wspaniałym i szlachetnym młodym mężczyzną, który robił karierę. Po prostu szukał przyjaźni w internecie i przez to zmarł. Mąż Mary, niewymieniany z imienia, kiedy dowiedział się o tym wszystkim, postanowił rozwieść się z Mary, natomiast jeśli chodzi o Jessie, to zerwała kontakt z matką. Dziewczyna przeprowadziła się do krewnych mieszkających w Virginii i zaczęła tam chodzić do szkoły. Utrzymuje kontakt z ojcem, ale z matką nie. Jeśli chodzi o Mary, to nigdy nie przeprosiła ona ani rodziny Briana, ani swojej córki czy swojego męża. Zaczęła chodzić do koledżu w zachodniej Virginii i, jak powiedziała, zaczęła planować napisanie książki o zagrożeniach związanych z internetem. Kobieta wypowiedziała się publicznie tylko raz dla stacji B B C i opowiedziała swoją historię. Powiedziała, to było głupie, to nigdy nie powinno się wydarzyć.
Nigdy nie sądziłam, że coś takiego będzie miało miejsce. Rodzice Briana oraz inne osoby wspierające rodziców złożyli petycję o uchwalenie prawa, które chroniłoby osoby przed takimi osobami, catfishami, jak Mary Schiller. Problem polega na tym, że wina Mary nie jest taka oczywista, jak mogłoby się wydawać. Niektóre osoby pracujące nad tą sprawą twierdzą, że Mary była w jakimś stopniu winna. Nie w tym samym stopniu co Thomas, który pociągnął za spust, ale w jakiś sposób miała wpływ na śmierć Briana. Wiadomo, że to ona napędzała zazdrość, zawiść, agresję, wszystkie negatywne emocje, jakie wytworzyły się między mężczyznami. Chciała widzieć tę zaciekłą rywalizację, ale, istnieje ale, bo nigdy nie przekonywała ona Thomasa do tego, aby zabił on Briana. Thomas, przeżywający kryzys wieku średniego, postanowił wejść na czat dla nastolatków i zacząć rozmawiać z TALHOTBLOND, która miała być osiemnastoletnią Jessi, a okazała się być matką dziewczyny, czterdziestokilkuletnią Mary. Ta historia w tak dobitny sposób pokazuje, że nie wiemy, kto jest po drugiej stronie, z kim możemy rozmawiać i że w internecie możemy być każdym. Ta sprawa pokazuje też, że Thomas miał obsesję na punkcie ideału, nie samej Jessi, bo jej nie znał. On wytworzył pewnego rodzaju fantazję, wyobrażenie o kimś, komu mógł się zwierzać, z kim mógł być w związku, ale nie była to prawdziwa osoba. To, czy Mary powinna zostać skazana, jest kwestią dyskusyjną i każdy na ten temat ma inne zdanie. Jeśli chodzi o kwestie prawne, to nie mogła ona zostać skazana, bo nie nakłaniała Thomasa do niczego, ale jej córka, już jako osoba dorosła, mogła oskarżyć matkę o kradzież tożsamości, jednak postanowiła tego nie robić, aby odciąć się od tej sprawy, od swojej matki i zaczęła nowe życie. To już wszystkie informacje, jakie udało mi się znaleźć na temat tej sprawy. Może o niej wcześniej słyszeliście, ponieważ powstał film na ten temat i nazywa się TALHOTBLOND. Będzie on podlinkowany w źródłach, w przypiętym komentarzu i jeśli chcecie go obejrzeć, to możecie sobie sprawdzić. Wszystkie inne źródła, materiały znajdziecie również w podpiętym komentarzu. Zachęcam do sprawdzenia, jeśli chcecie poczytać więcej na temat tej sprawy. Jestem ciekawa, co o niej myślicie, bo jest to nieprzewidywalna, a zarazem absurdalna historia. Wszystkim, którzy przesłuchali ten podcast do końca, bardzo dziękuję. Może słyszeliście koty, ale to dlatego, że one zawsze chcą wtrącić swoje trzy grosze do podcastu. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz do subskrypcji, bo podcasty pojawiają się regularnie, więc możecie dostawać powiadomienia, jak wolicie. Ja się z Wami żegnam, życzę miłego dnia i do usłyszenia.